Sporo dyskusji podczas sesji Rady Gminy Kożuchów wywołał temat pobierania cmentarnych opłat w miejscowości Studzieniec. Opozycja uważa, że część z nich nie wiąże się z bezpośrednimi kosztami eksploatacji cmentarza. Przeciwnego zdania jest burmistrz Kożuchowa.
W imieniu mieszkańców Studzieńca wystąpił radny Marcin Jelinek. Jak stwierdził, w ich mniemaniu podniesienie opłat za tzw. podwójne głębinowe groby jest niezasadne, a chodzi o opłaty za wodę i wywóz nieczystości.
Państwo wiedzą, iż opłata jest za grób, czyli za miejsce. Jeżeli w grobie są pochowane głębinowym dwie osoby pionowym tak zwanym, to opłata za wodę i nieczystości jest taka sama, dlatego mieszkańcy dyskutowali z panem burmistrzem, uważali, że to nie jest logiczne, skoro na utrzymanie czystości na tym samym grobie zużywa się taką samą ilość wody i wywóz nieczystości. I to jest wniosek mieszkańców, żeby te opłaty jednak były nie naliczane za wodę i nieczystości z tytułu grobów podwójnych, tak zwanych głębinowych. Czyli jak pochowamy, za przeproszeniem, jedną osobę na drugiej, to i tak za wodę musimy płacić jakby podwójnie, za wywóz nieczystości podwójnie, a tak naprawdę obszar grobu się przecież nie powiększa. I to w logice mieszkańców jest złym naliczeniem, powinna być jedna opłata z tego tytułu.
Inaczej na tę sprawę patrzy burmistrz.
Ja to widzę po sobie, jeżeli spotykamy się na 1 listopada i są dwie osoby w jednym grobowcu, tak, to przychodzi rodzina z jednej i z drugiej strony, tak, tych ludzi jest więcej, ale przede wszystkim śmieci. Śmieci jest dużo więcej do wywiezienia. Tam, jeżeli chodzi o wodę, to tam faktycznie to nie są wielkie pieniądze, bo za wodę, jeżeli mówimy o wodzie, że woda wynosi 30 zł na 20 lat, no to nie mówimy o opłatach, nie? To są symboliczne kwoty. Natomiast śmieci są wydatkiem dzisiaj bieżącym, bardzo dużym, bardzo istotnym w całym tym katalogu kosztów.
Burmistrz dodał, że opłaty dotyczą nie tylko wody i śmieci.
Mówimy o kosztach innych związanych z tym opłatami, o nadzorach, o przebiegach, o tym, że firma musi przyjechać, otworzyć bramę, zamknąć bramę, o takie rzeczy. One są dodatkowymi opłatami, które również muszą być wnoszone. A jeżeli ktoś w ogóle dzisiaj nie wnosił takich opłat, tak, i nagle musi to zapłacić, no to odczuwa to wydatek dość z kieszeni.
Ale to nie jedyny problem związany z cmentarzami. Chodzi również o firmę Uskom, która nimi zarządza.
Burmistrz nie miał prawa przekazać Uskomowi możliwości ustalania dodatkowych opłat na cmentarzu, a Uskom takie opłaty pobiera. Pobiera opłaty za nadzór nad wykopanym grobem, a według ustawy o chowaniu wszelkiego typu opłaty, tak samo jak według uchwały Rady Miejskiej, powinien ustalić burmistrz. A burmistrz ten swój obowiązek przekazał Uskomowi.
Mieszkańcy w miejscowości, gdzie są raz, dwa, trzy, cztery cmentarze, nie wnosili w ogóle opłat. Co wcale nie oznacza, że te opłaty nie powinny być wnoszone. Te opłaty powinny być wnoszone. Tu pewna równość społeczna musi zaistnieć, tak? Że mieszkańcy Kożuchowa i jeszcze jednej wioski mają opłaty wnoszone, bo tam zostało to uregulowane, a pozostałych miejscowości nie wnoszą.
Uskom poczuł się Władcą tych, że tak powiem brzydko, cmentarzy i ustalił własne zakazy, nakazy dla mieszkańców. Tylko Rada Gminy jest adekwatna, żeby ustalać prawo na majątku gminy. Uskom jednak pominął Radę i sam ustalił regulaminy. Określił, w jakich godzinach mogą mieszkańcy przychodzić, co mogą robić na cmentarzu. Moim zdaniem nie miał do tego prawa, dlatego złożyłem wniosek do pana burmistrza, żeby upomniał Uskom. Ewentualnie spowodowało to, żeby Uskom powrócił do starych regulaminów, które były zatwierdzone uchwałą Rady Miejskiej. Jeżeli Uskom uważa, że te regulaminy są nieadekwatne do dzisiejszych czasów, coś się zmieniło, bo regulamin ma już kilkanaście lat, niech zaproponuje zmianę regulaminu.
Radny Jelinek złożył formalny wniosek do burmistrza o przyjrzenie się działalności firmy Uskom.